Jestem od 30 lat wegetarianką, od 20 lat weganką. Nie jem żadnych produktów odzwierzęcych, nie piję mleka, nie jem serów i żyję. Jestem 57 rocznik, nie wstydzę się tego przyznać. Tak jak zresztą tutaj wszyscy moi przyjaciele, koleżanki i koledzy, którzy są tutaj zebrani. Czyli nie musimy jeść, nie musimy pić krwi innych bezbronnych istot, bo to są zwierzęta, ale my też jesteśmy zwierzętami. My jesteśmy zwierzętami ludzkimi, one są zwierzętami nieludzkimi.
Jeden z najbardziej znanych głosów w obronie zwierząt XX wieku był udziałem pisarza Izaaka Bashevisa Singera, laureata Literackiej Nagrody Nobla. Chociaż Singer ocalał z Holokaustu, to jego matka, młodszy brat i wielu członków jego licznej rodziny pozostało w Polsce i tam zostali zabici. Isaac Bashevis Singer, osoba naznaczona piętnem Holokaustu, jest autorem słów: dla zwierząt wszyscy ludzie to naziści, a ich życie to wieczna Treblinka. Singer był zdania, że jedne istoty nie mają prawa zabijać innych istot i ich pożerać. A dopóki ludzie nie nauczą się szacunku do innych zwierząt, świat będzie produkował Hitlerów i jemu podobne kreatury. Alex Hershaft, założyciel i przewodniczący organizacji zajmującej się losem zwierząt nazywanych hodowlanymi Farm Animal Reform Movement, część swego dzieciństwa spędził w warszawskim getcie. Po ucieczce z getta do końca wojny ukrywał się przed nazistami w jednej z polskich wsi. Na początku lat 70. Hershaft zajmował się problemem usuwania nieczystości z rzeźni. Wtedy po raz pierwszy zobaczył zakrwawione zwierzęce odpadki. Do głowy przyszły mi sterty ciał z Auschwitz i Treblinki. Smutnym przykładem zbieżności pomiędzy realiami związanymi z okrucieństwem inkwizytorów, katów, nazistów i innych zbrodniarzy poprzednich epok, a wszechobecną, nieustannie trwającą i zinstytucjonalizowaną przemocą wobec zwierząt są społeczna obojętność, przyzwolenie na przemoc oraz czerpanie korzyści z męczeństwa i niesprawiedliwości wobec innych. Gdy w 1600 roku na placu Campo di Fiori w Rzymie na stosie spłonął włoski filozof, teolog i poeta Giordano Bruno, jego męczeńskiej śmierci przyglądał się tłum. Nieopodal płonącego stosu handlowano winem, bawiono się. Gdy w 1943 roku za murami warszawskiego getta umierały ofiary nazistowskich zbrodni, po aryjskiej stronie trwała zabawa tych, którzy ze względu na swoje pochodzenie mogli pełnić rolę prześladujących, a nie prześladowanych.
Nie ma nikogo z mojej stajni i nie znam drogi na pastwisko. Nie ma nikogo z mojej stajni i nie znam drogi na pastwisko.
Bardzo się boję, panie mój, tutaj tak ciasno jest i ciemno.